Aż do stacji kolejowej daliśmy tę drogę, która była gminna, no bo to jest taki logiczny ciąg, prosty, fajny, główny, a ta w sumie boczna droga, taka, no nie wiem dlaczego ona była powiatowa, nie doczekałaby się pewnie realizacji zbyt szybko, bo w powiecie jest tyle gmin, tyle dróg, więc zupełnie boczna droga, ale powiat nam też finansował w połowie wkładu własnego, za co też będę na sali dziękować. Natomiast ta droga, o której ksiądz tutaj wspominał, tam jest tylko kawałek na terenie gminy Zaręby, większa część tej drogi przebiega w gminie Szulborze. Główno, głównie trzeba pana wójta w Szulborza pocisnąć, więc może coś by z tego było. Bo w Zarębach tam jest kawałeczek, a większość tej drogi to teren gminy Szulborze. Więc ja odbijam trochę piłeczkę, <laughs> mówię jak jest.
To pani wójt, jako, jako sąsiad te, te, te godności.
E, proszę księdza, ale zapraszam.
Dwa zdania, jeżeli można, bo nie wiem, czy mi pozwolą obowiązki uczestniczyć w dalszej części tych uroczystości. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do budowy kolejnej drogi na terenie prymasowskiej parafii. Bardzo dziękuję panu posłom, samorządowcom, wszystkim, którzy tu się angażowali, wykonawcom, parafianom, którzy też o to bardzo mocno zabiegali. Pani wójt, bardzo piękna sprawa, że pani przyjęła tę drogę od powiatu. Pięknie pani zagospodarowała, e, starając się o środki rządowe. Dziękuję panu posłom obecnym tutaj, że wspomagali w tych różnych e, prośbach i że e, te prośby zostały wysłuchane. Także chyba warto jest z dróg powiatowych przekwalifikować na gminne, to wówczas szybsza realizacja. Praktycznie wszystkie drogi na terenie parafii uzelskiej już te głównie uczęszczane są asfaltowe, ale została jeszcze jedna, powiatowa. Via Zakrzewo Wielkie,
Zalesie.
Zakrzewo Zalesie. Ktoś ma takie plany, nie wiem, ja to nie mam na razie takich co planów, żeby tę drogę, która do siebie. Wzywajmy zatem Boga, aby błogosławił tym, którzy wykonali tę drogę i tym, którzy będą z niej korzystać, aby wszystkich otaczał swoją ojcowską opieką. Módlmy się. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą. Ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję.
Część za dużo. Komuś nie starczy.
Można brawo bić.
Możecie brawo bić. Zdjęcie robię. Dziękujemy bardzo. Świetlica została uroczyście otwarta. Wszystkie przemówienia będą w Centrum Kultury. I teraz księdza proboszcza prosimy o poświęcenie, o modlitwę. Naznaczone właśnie tą tragedią tego powstania styczniowego i walk, które się tutaj odbywały. Także e, dziękujemy księdzu proboszczowi za tą pamięć, za tą historię, za przywołanie w ogóle e, tego ważnego wydarzenia dla tej miejscowości Kietlanka. Także ja tylko mówię dla osób, które są przyjezdne, że jak kiedyś zechcą, to tamtą drogą, taką żwirową, kawałeczek, jak podjedziemy, to między tą drogą a torami jest właśnie taki pomnik upamiętniający tę walkę pod Kietlanką w czasie powstania styczniowego. To była jedna z większych bitew powstania styczniowego w naszym kraju. A teraz prosimy. Długo tniemy. Boisko zostało uroczyście otwarte. Wszystkie przemówienia zapraszamy do sali Centrum Aktywności Kulturalnej.
I widzieliśmy, Szanowni Państwo, jak te miejsca wyglądały, zanim się te inwestycje zaczęły, jak wyglądają teraz, chociażby ta droga nieutwardzona, teraz piękny, bezpieczny asfalt, czy też świetlica, bardzo też wygodna, estetyczna, no i kompleks sportowy, który będzie służył nie tylko młodzieży, dzieciom, ale przecież wszystkim mieszkańcom gminy, którzy chcą uprawiać sport. Wspaniałe inwestycje, nie ostatnie przecież i nie pierwsze z Polskiego Ładu, jakie są zrealizowane w tej gminie. I chciałoby się, Szanowni Państwo, składając życzenia na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, no, życzyć samorządowcom, ale przede wszystkim mieszkańcom, aby w budżecie państwa polskiego znalazły się środki na kolejny taki program, jak Polski Ład, program inwestycji strategicznych.
Rozszerzenie jest niezwykle istotne, o czym wspominała tutaj pani marszałek, że Polski Ład odmienił oblicze Polski lokalnej. To nie ma żadnej wątpliwości. Fundusze Inwestycji Strategicznych na przykładzie gminy Zaręby Kościelne, tych inwestycji, które otwierane były dzisiaj, ale to nie tylko te otwierane dzisiaj, to są również te wcześniejsze, to choćby ten obiekt, w którym tu jesteśmy, rzeczywiście nadrabia zaległości w rozwoju zrównoważonym.
I teraz jak ja słyszę czasami, że kandydat na prezydenta mówi o zrównoważonym rozwoju, taki, który generalnie z zrównoważonym rozwojem nie ma nic wspólnego, kiedy to przygotowana jest ustawa o finansach samorządowych, już ona wchodzi w życie, gdzie ze zwiększonych środków finansowych dla samorządów, z podatków P I T głównie, skorzysta zdecydowanie najwięcej najbogatsze, największe miasta, gdzie mówi się, że na dwadzieścia dwa miliardy złotych więcej w przyszłym roku to ponad dwa i pół trafi do Warszawy. Wobec tego co otrzymają Zaręby Kościelne? Oczywiście mają tą nadzieję, że może jakiś grosz będzie większy w stosunku do tego w wydatkach bieżących. Natomiast zapowiedź likwidacji Funduszu Inwestycji Strategicznych to tak naprawdę jest zamrożenie rozwoju.
Wspólne spotkanie z Państwem, ale i podziękowania, przemówienia. Dlatego dziękuję jeszcze raz, że mogę tutaj z Państwem być, uczestniczyć. Ale powiem tak, to co zresztą na sesji, króciutko, bo też była okazja troszeczkę do mniejszego grona powiedzieć. Państwo rozbudziliście tę nadzieję, czyli tutaj pani wójt jako lider, Państwo jako radni i poprzedniej kadencji, i obecnej kadencji, i mieszkańcy, i sołtysi, widzę i są ochotnicy Straży Pożarnej, koła gospodyń pewnie. Wszyscy rozbudziliście jakieś w sobie marzenia, nadzieje na lepsze życie i udało Wam się te marzenia zrealizować, Szanowni Państwo. Przyjeżdżam tu już od kilku, kilku lat i naprawdę to widać, jak ta gmina, ten teren się zmienił. Gratuluję Wam tego, że potrafiliście zrealizować te marzenia wspólnie, wspólnymi siłami.
Jeden z ładniejszych obiektów sportowych, jakie w tym roku otwieraliśmy. I wierzę w to, że ten obiekt sportowy będzie nominowany w przyszłym roku do inwestycji roku. Pani wójt, już dzisiaj będziemy wspierać to, aby rzeczywiście w przyszłym roku można było oglądać ten obiekt sportowy również na trzeciej gali mazowieckiego futbolu. Szanowni Państwo, za chwilę dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pozwolą Państwo, że złożę najserdeczniejsze życzenia, aby tych inwestycji w gminie nie zabrakło, abyśmy mogli otwierać wspólnie kolejne inwestycje.
Wszystkie te drogi są już wyremontowane i wszystkie są w bardzo dobrym stanie. A ja dzisiaj jedną z takich dróg chciałem panu prezesowi Mazowieckiego Związku zademonstrować. Śpieszyliśmy się do państwa bardzo, a ja pojechałem najkrótszą drogą. Ale drodzy państwo, najkrótsza, ale chyba jedną z lepszych.
Pani Wójt, gratuluję Pani bardzo serdecznie, gratuluję wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, dlatego że to praca wszystkich Państwa na to się złożyła, na ten sukces, który Państwo dzisiaj świętujecie. Chciałbym Państwu życzyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dobrego roku, żeby te inwestycje się nie zatrzymały, żeby dalej trwały, no i żeby w, przynajmniej w takim tempie, żeby przynajmniej to jedną inwestycję taką udało nam się otwierać. Ja, drodzy Państwo, przygotowałem list gratulacyjny tutaj, który złożę na ręce Pani Wójt, ale myślę, że żeby nie przedłużać,